Syren. Teraz trochę na poważnie. Ja jestem poważny na co dzień. Ja poważnie podchodzę do niektórych tematów.
Bardzo.
Kolejna rolka z Warszawy. Patrzcie, jakie fajne tutaj rybki przy Wiśle porobili. A idziemy na Stare Miasto. Jak ktoś nie widział pierwszej rolki, niech se włączy. Jest potomcio mój. Wstydzioszka po mamusi.
Nieprawda.
Co?
Nieprawda.
Co?
Jajo.
Czegoś nie wiem? Śmietnik. Nie wiem, co to za ryba. Ciężko określić, taka jakaś dziwna. Chyba ścieżka rowerowa tutaj sobie leci. I gdzieś tu córk mówi na Stare Miasto w lewo, tak? Bulwar Schmidta Patona. A tutaj też z budka ludzie łażą. No tego też nie pamiętam. Jakiś skrót córka znalazła na Stare Miasto. Czego ty się cały czas śmiejesz?
Przyjechali z wioski.
Pamiętaj, że poczęta byłaś na wsi, to gdzieś w krzakach pewnie.
Z bazaru.
A jo, bociany przyniosły, kurde. No to jesteśmy prawie przy fontannach. Teraz trochę na poważnie. Ja jestem poważny na co dzień. Ja poważnie podchodzę do niektórych tematów.
Bardzo.
Siurek się śmieje. O! Już widzę coś ciekawego, zaraz wam pokażę. Ale pamiętajcie, wszystko pod content w humor. Zresztą ja miałem zawsze trochę z deklem. Dobra, idziemy tam zobaczyć. Tu coś tak czasem sobie, o, delikatnie wyskakuje. Cyk. Ładnie, pa, i ty, to jeszcze w nocy to byłoby widać, bo to ma ledy. Z deklem pozytywnie, pamiętajcie. A co ty się cały czas śmiejesz, nie wiem z czego. No, pięknie. A tam jak ładnie leci. Ciekawe, czy są jeszcze jakieś tam te wieczorami pokazy. Platan! To tak jak byłem w Sopocie. Jaki potężny platan. Sorry, kocham przyrodę. Muszę podejść. Tak, chodź, chodź. Zobaczcie, jak ładnie. Nie ma nikogo o tej porze. No widzę. Ale pięknie. <laughs> Ty gnoju.
Ta ulica. Idziemy
Ulica Rybaki, Rybaki. Idziemy teraz do góry po Starym Mieście, pohasać, zobaczyć. No. Ale ty mnie tu prowadzisz.
Nie.
Przypominamy znowu, córkę kolana trochę tam bolą i szukamy kogoś, żeby prześwietlił, bo jak już jeździła, to tam nic nie chcą, żeby prześwietlać, tylko co ty bierzesz za środki?
Kolagen.
Kolagen je, no tam lepiej niby, ale jak siedzi i wstaje, to ją bolą.
Znaczy nie, że jak siedzę na podłodze na równi.
No.
Jak masz
Ogólnie chcemy, żeby prześwietlić jej te kolana. W Warszawie czy w okolicach Warszawy, wiadomo prywatnie, bo na NFZ to <laughs> Idziemy dalej. Oj, ta jesień brzydko. Znowu zima idzie, 8 miesięcy zimno prawie. 24 września, 2,5 i pusto. Może dlatego, że w tygodniu. No, szukamy książęcy. Nie książki, co ty potrzebujesz?
Potrzebuję zrobić zdjęcie witryny do szkoły. Biblioteki.
Zdjęcie biblioteki potrzebujemy gdzieś.
Witryny.
Witryny, no to tak sklep jest, tak? Tu o, na przykład dla ciebie z Polski. I takie zdjęcie, tak?
Tak.
No.
Policja idzie.
Tu już się ładnie zaczyna. Gdzie jaka policja? A z tyłu ja do co? Nie wiem, o co chodzi, ale robią zdjęcia. Że co? Curie Skłodowski? Muzeum Marii Skłodowskiej? Wycieczka. Co tutaj za budyneczek?
Kościół.
A, chyba. Nie da się tak, nie? Kulturalnie oglądać. Nie? Klaudia, co dziś robimy? Idziemy na kawę?
Idziemy po prostu przed siebie.
Nie, kurwa, tak się żyć nie da. Jak Malbork. Piękny obiekt.
No po prostu tak dużo zrobiliśmy kilometrów, że jesteśmy w Malborku.
Elegancko, no. Ta, ale jakie mury grube. Matko bosko, z 2 metry więcej. O, Chrystyna. Ach, kurde. Chyba tu coś zjemy tutaj. Nie, jednak żabka chyba. Bo to wszystko dopiero otwierają, wiecie jak to dają. Jakieś po starocie tam. O, tutaj ile ludzi jest, zobacz. No tu to już ładnie, ślicznie, pięknie. Tutaj w sobotę to musi siedzieć, albo wieczorami teraz jak cieplutko, znaczy ciepło, tam 15 stopni teraz jest. Syrenka chyba, no. Tak, wycieczka, pan tłumaczy dzieciom. Syrenka warszawska. Ta. Dziecko moje jak ma wolne, nie? To co robi?
Leży.
Leży jak ta świnia zamiast ruszyć dupę.
No bo jak się kończy 22, to co się dziwisz?
Nieważne, wstajesz tam o 10 i poszła trenować, łazić. Dobrze powiedziałem? Słuchaj się ojca.
Ale ja się trenuję i łażę dużo w pracy.
A nie, to nie to samo. Tu sobie lodzika weźmiemy. Taram, pam, pam. Normalna cena jak na Stare Miasto. Centrum prawie. Zobacz, jaki ładny.
Całego klienta.
No, ależ piękne. Za dyszkę sporo. No i jesteśmy. Kolumna Zygmunta. Tutaj zawsze choinka piękna stoi zimą. Zresztą na pewno wiecie, w internecie tyle tego było, że szok! Czym jedziemy? 190. Gdzie? Tu jesteśmy?
Tu przesiadamy.
Na Redutowej. Idziemy zjeść do baru jakiego?
Ham, ham.
Hajnam?
Hi, hi, ham.
Zaraz sobie coś wybiorę. Czyli to jest jakieś takie azjatyckie coś. Był tu ktoś z warszawiaków? O, ale tylu jest. Z kurczakiem udona zobaczymy.
Kurczakiem
Zaraz zajrzymy, co to. Otwieraj to. Weź, ja nie umiem tam mówić. Zaraz urwę. Pokaż twoje.
To samo.
Aha. Dziękujemy, widzimy się później. Słuchajcie, moje pierwsze wrażenia, jakie dobre. Córka, wiesz co jesz. Mam nadzieję, że nie ma w tym w ogóle chemii. Ale może i niedużo tego kurczaczka. 30 zł, tak? Porcja.
Tak.
Ale smak tego sosu i makaronu. Jezu.